Siemanko, w dzisiejszym filmie wymienimy sobie filtry, filtr powietrza i kabinowy w Alfie sto czterdzieści siedem.
Ciężko trafić. O, jest. Teraz pociągamy, żeby ładnie zaskoczyło. No i dobra. No i filtr powietrza mamy wymieniony. Teraz czas na wymianę filtra, a dokładniej filtrów. Zaraz dowiecie się dlaczego. Dlaczego powiedziałem w liczbie mnogiej. No i przystępujemy do wymiany filtra kabinowego. On znajduje się właśnie tutaj, tu pod schoweczkiem. Musimy sobie tutaj to odkręcić. Nie pamiętam już co, ale za chwilkę sobie, chyba mi się zdaje, że to, to trzeba tą osłonkę zdjąć. Ten filtr jest tutaj, w tym miejscu. Tutaj gdzieś. On tak wchodzi. O, właśnie tutaj tą śrubkę trzeba tak odkręcić. I on tak wchodzi właśnie tutaj. Tutaj. Po długości wchodzi. A znaczy się wchodzą, bo wchodzą dwa filtry. Zaraz zobaczycie, tu się odkręca śrubeczkę właśnie. Idę po kluczyk i rozkręcam.
No i dobrze pamiętałem, tutaj, tutaj używamy takiej, takiej nakładeczki, końcóweczki pięć i pół milimetra z takim wejściem. No i co tu musimy sobie odkręcić, jak już powiedziałem, i te filtry wyjdą. No i zapomniałem, że są trzy śrubki. No i, no i właśnie, o tutaj to już no, odskoczyło. To wyjmujemy. To właśnie wyjmujemy. I tu są te filtry. Dziwnie, dziwnie bardzo. Dziwnie skonstruowane. No i patrzcie. Jeden filtr. I obok. I obok drugi filtr. A no właśnie. No i tak wyglądają filtry kabinowe. No już też się kwalifikowały do wymiany. Zaraz porównam z nowymi. W sumie to takie złe nie były. Tutaj tam kilka z paproszków, jakieś, jakieś tam z kwiatków takie. No, do porównania nowe, nie? No więc w sumie można by było je wytrzepać, otrzepać i włożyć z powrotem. No ale jak już są nowe, to się założy, wymieni. Zawsze to jest lepiej tutaj. Lepiej będzie działał nawiew, klimatyzacja w samochodzie, jak są nowe, świeże filtry, niżeli jakby nie wymienił, nie? No właśnie. Dobra, to wkładam te nowe, skręcam i to będzie wszystko. No i dobra, takie małe podsumowanie. Tu nie jest jedna śrubka, tylko trzy. Tak, ja może wskażę.
Wskażę tym. Tak, tu jest jedna. Jeszcze są dwie. Tu ukryte. Tu i tu. Odkręcamy te trzy śrubeczki tą nakładką pięć i pół milimetra. Wysuwa się ten plasticzek. No i tam w środeczku są dwa filtry. A jeszcze małe sprostowanie. No te filtry tutaj wyczytałem. Wyczytałem, że są z węglem aktywnym, dlatego są w takim odcieniu, a nie innym. No dobra, to by było na tyle. Wymiana filtra powietrza i filtrów kabinowych w Alfie Romeo sto czterdzieści siedem jeden sześć sto dwadzieścia koni Twin Spark. Pozdrawiam.